Był działaczem narodowym i dyktatorem trzeciego Powstania Śląskiego. Zaliczany jest do grona wybitnych Ślązaków. W sto trzydziestą ósmą rocznicę urodzin Wojciecha Korfantego kwiaty na jego grobie pod pomnikiem w Katowicach złożyli między innymi wicepremier Waldemar Pawlak, wojewoda Zygmunt Łukaszczyk i marszałek województwa śląskiego Adam Matusiewicz.
A uznanie dla Wojciecha Korfantego wyraził dziś również założyciel i były lider Unii Polityki Realnej Janusz Korwin Mikke. Jego zdaniem Korfanty był przede wszystkim zwolennikiem państwa dzielącego się władzą z obywatelami.
To jest człowiek, który walczył o, po pierwsze, prawdę, po drugie o to, żeby nie państwo decydowało o wszystkim, tylko żeby panowało taka normalna zasada pomocniczości, prawda, że co można, to robi sama głowa rodziny, czego nie może, no to robi jakaś gmina, jak nie, to powiat czy województwo.